Witam Państwa serdecznie ze stanowiska firmy BÅLSTIL. Jest to marka zarejestrowana w Niemczech, dedykowana do instalatorów oraz profesjonalistów. Co wyróżnia markę? Marka nie będzie widoczna bezpośrednio w internecie. Daje swobodę właśnie współpracy instalatorom. Mamy tutaj produkty bardzo wysokiej jakości, gamy urządzeń gazowych, bioetanol. Na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Różne wersje wykończenia wielkościowe urządzeń. Nowością są palniki poukrywane bezpośrednio w polanach drewna.
Cioè, i soldi spesi sia dalle regioni che dallo Stato per il settore dello straccio che per
Systematycznie do marki BÅLSTIL będą też wchodziły urządzenia na drewno. Tutaj mamy przykład pięknego pieca wolno stojącego, wykończonego w spieku, również z możliwością personalizacji urządzenia, chociażby przez wybór klamki.
Eh, questo è il sito che trovate.
Tutaj mamy zaprezentowany palnik na bioetanol. Jest to urządzenie w pełni sterowane przy użyciu telefonu, więc jest to też kompatybilne urządzenie z domami typu Smart Home. Tutaj zaprezentowany model posiada pojemność dziewięć litrów, zużycie bioetanolu na poziomie zero przecinek trzy do zero przecinek sześć litra. Daje bardzo długi tutaj czas pracy samego urządzenia. Metoda działania jest bardzo e, ciekawa. Jest tutaj podgrzewany etanol, który następnie jest przez kolejną grzałkę podpalany i mamy tutaj taki właśnie efekt e, końcowy. Będzie dostępny oczywiście w kilku wersjach e, wielkościowych, można go zaadaptować w różnych projektach, tak jak tutaj na przykład w stole wykonanym z kamienia.